Hej, trener personalny jest po to, aby wycisnąć z ciebie więcej, niż ty dasz radę z siebie dać. Aby wydobyć z ciebie więcej i razem zdobyć więcej. Jak chcesz zdobyć prawdziwe efekty, kondycję, siłę, energię, zdrowie lub sylwetkę fit, a najlepiej wszystko razem i nie boisz się zmęczyć, spocić i zmieniać swoje nawyki, to zapraszam do współpracy, bo jednym z moich marzeń są Twoje efekty. Pakiet VIP Gym jest to karnet na samodzielne wejście na siłownię z opieką trenera. Ćwiczysz kilka razy w tygodniu sama, sam i raz w tygodniu z trenerem. Uczysz się wzorców ruchowych, prawidłowej techniki, która pozwala Ci w sposób bezpieczny zwiększać ciężar i uniknąć kontuzji. Trenujesz dobrze ułożonym planem treningowym z zaplanowaną progresją. Poprawiasz też swoje wady postawy poprzez rozciąganie i wzmacnianie właściwych mięśni. I uczysz się zasad zdrowego odżywiania. Otrzymujesz też siedmiodniowy jadłospis z Twoją kaloryką, a przez to zyskujesz jeszcze więcej energii na dobre treningi. I to wszystko za niewiele więcej niż karnet z planem treningowym albo karnet z jadłospisem. Lecimy!